Dzień dobry, szanowni państwo. Dzisiaj witam z miejsca wyjątkowego, czyli z działu książki dawnej w naszej bibliotece. Witam bardzo serdecznie. Nasze kolejne spotkanie cyklu poetyckiego. Jak zawsze zaczniemy od kalendarium. 204. rocznica urodzin Charlotte Bronte, to brytyjska pisarka, znana wszystkim zapewne z dzieła Dziwne losy Jane Eyre. 98. rocznica urodzin Alistaira MacLeana, to szkocki autor, autor wielu powieści o tematyce sensacyjnej, kryminalnej, wojennej. Dla przykładu wystarczy podać trzy dzieła, które na pewno znane są wszystkim czytelnikom powieści sensacyjnych, ale również fanom filmu sensacyjnego, czyli Działa Nawarony, Tylko dla orłów, czy Przełęcz złamanego serca. 121. rocznica urodzin Władimira Nabokowa. To oczywiście autor bestselleru Lolita. Nie sposób w naszym cyklu pominąć daty 456. rocznica urodzin Williama Shakespeare'a. Szanowni Państwo, przy tym twórcy nie będę podawać konkretnych tytułów ani jego biogramu, gdyż myślę, że jest to jeden z najbardziej znanych pisarzy w ogóle na świecie. Dla ciekawostki tylko powiem, że lista słów, którą William Shakespeare wprowadził do języka angielskiego, liczy około 1600 pozycji. Przechodząc do naszego cyklu i do wiersza. Mocno wierzę w to, że wiedzą Państwo, że ten nasz cykl to taka nasza wspólna droga. Nie chciałbym nigdy umieszczać się na jakimś piedestale znawcy poezji. Ja po prostu również ją czytam i się nią fascynuję. I zapewne tak jak Państwo Wśród poetów znajdują się poeci dla mnie, którzy mnie onieśmielają. Nie jestem w stanie tego racjonalnie wytłumaczyć. Natomiast słysząc niektóre nazwiska, momentalnie powstaje we mnie pewnego rodzaju opór, czy jestem w stanie zrozumieć do końca twórczość danego twórcy. Tym wstępem chciałbym przejść właśnie do takiego poety, który <laughs> napawał mnie lekkim strachem, gdyż zawsze, gdy słyszałem nazwisko Georga Trakla, czułem w sobie pewnego rodzaju właśnie obawę, mimo iż nie znałem tak dobrze twórczości tego austriackiego poety. Natomiast sytuacja uległa zmianie w momencie, w którym dyrektor Instytutu Mikołowskiego przekazał nam do biblioteki, a również mnie prywatnie, książkę wydaną właśnie przez Instytut Mikołowski w roku 2012. Jest to książka Georg Trakl, Poezje wszystkie. Jest to pierwsze pełne polskie wydanie poezji Trakla. Tak jak tutaj na obwolucie pisze pan Andrzej Lam, który przełożył tę poezję oraz opatrzył ją kroniką i metrykami tekstów. Obecne wydanie, czyli książka, którą dzisiaj przyniosłem, przynosi przekłady wszystkich utworów poetyckich autora Heliana, łącznie ze spuścizną rękopiśmienną, wersjami tekstów opublikowanych i wariantami wierszy niedrukowanych za życia autora. Ten austriacki poeta, który w przejmujący sposób wyraził przed I wojną światową i u jej początku świadomość zmierzchu świata, a zarazem dramat losu osobistego, klęskę i zagładę rodu, stał się dla mnie bliższy W momencie, w którym mogłem przeczytać jego więcej utworów, ta książka skonstruowana jest w ten sposób, że na początku mamy pełne tomy poetyckie, natomiast pod koniec, tak jak już tutaj odczytałem, mamy do czynienia z rękopisami czy z różnymi wersjami tekstów, wierszy. Ta cała pozycja pozwoliła mi na spojrzenie z szerszej perspektywy na tego poetę, zwłaszcza że te wiersze w pewnym momencie się zapętlają i te dodatkowe wersje, w których czasem brakuje pewnych wersów, a czasem niektórymi są dopełniane, pokazują i pozwalają na większą interpretację jego dzieł. Szanowni Państwo, Georg Trakl to autor, który żył w latach 1887, natomiast zmarł w roku 1914 w wieku 27 lat. Bardzo młodo. Te wiersze są jednak dojrzałe, bardzo przejmujące i pokazujące wielką wrażliwość tego poety. Jest to przedstawiciel, a właściwie może budowniczy ekspresjonizmu. Natomiast wiersze są bardzo symboliczne. W wielu wierszach pojawiają się postaci, figury pisane z wielkiej litery, które musimy sami odszyfrować. Ja podam tylko kilka takich postaci pisanych wielką literą, które pojawiają się w tych tekstach. Jest to samotnik, marzyciel, opętany, narodzony, nienarodzony, wędrowiec, ozdrowieńcy, mnich, czy w końcu kochankowie. To wszystko pozwala nam na bardzo szeroką interpretację tych wierszy. Zatem podążajmy wspólnie naszą drogą poetycką i przejdźmy do samych, samych, samych wierszy Trakla. Ja wybrałem dzisiaj dwa teksty, ponieważ jeden jest dość krótki. Oba pochodzą z tomu Sebastian we śnie. Pierwszy wiersz pod tytułem Dzieciństwo.
Bez dziki, pełen gron. Spokojnie mieszkało dzieciństwo w niebieskiej grocie. Nad dawną ścieżką, gdzie teraz płowo trawa szeleści, rozmyślają ciche gałęzie. Szmer listowia taki sam, gdy niebieska woda dźwięczy w skale. Łagodna jest skarga kosa. Pasterz podąża niemo za słońcem, co z wzgórz jesiennych się toczy. Niebieska chwila to tylko więcej duszy. Na skraju lasu widać lękliwe zwierzę i cicho spoczywają na dnie stare dzwony i mroczne wioski. Pobożniej sens pojmujesz ciemnych lat, chłód i jesień w samotnych pokojach. I w świętym błękicie wciąż dzwonią świetliste kroki. Lekko zgrzyta otwarte okno. Do łez wzrusza widok zapadłego cmentarza na wzgórzu. Wspomnienie słyszanych legend, lecz czasem rozjaśnia się dusza, gdy myśli o ludziach pogodnych, o ciemnozłotych dniach wiosny. Właśnie ten drugi utwór z tego samego tomu poetyckiego ma tytuł Wiosną. Cicho zniknął z ciemnych tropów śnieg. W cieniu drzewa kochankowie podnoszą różowe powieki. Zawsze idzie za ciemnym wołaniem żeglarzy gwiazda i noc, i wiosła lekko uderzają w takt. Wkrótce przy murze zapadłym rozkwitną fiołki. Tak cicho się zazieleni skroń samotnika. Szanowni Państwo, to te dwa utwory Trakla, które przygotowałem na dziś. Bardzo serdecznie zachęcam do zapoznania się z tym poetą i jego twórczością, która jest niezwykle interesująca i porażająca. Myślę, że tak samo jak sama biografia poety. Obiecuję, że nadal będę wymagał <laughs> od siebie dla Państwa tych kroków poetyckich, których może lekko się obawiam. Natomiast myślę, że razem będzie nam tą drogą poetycką iść łatwiej.
Ciszej i w większym zrozumieniu. Jak zawsze bardzo serdecznie Państwa pozdrawiam. Jak zawsze życzę bardzo dużo zdrowia. Szanowni Państwo z czytelni głównej w naszej bibliotece. Pozdrawiam serdecznie i do następnego spotkania.